Tak wygląda moment wypłynięcia szalandy. Ta szalanda jest bardzo mocno załadowana urobkiem i płynie na Wyspę Estyjską. Tam odbędzie się zrzut urobku właśnie na Wyspie Estyjskiej. Proszę zobaczyć, jak mocno ta szalanda jest załadowana urobkiem. Trwają tutaj cały czas prace związane z pogłębianiem rzeki Elbląg. Także możecie Państwo zobaczyć, jak właśnie wygląda transport tego urobku na Wyspę Estyjską.